Także witam serdecznie, dzisiaj przedstawię Wam najprostszy poradnik, jak stworzyć swoją kryptowalutę, swojego memecoina, swój meme token, jak zwał, tak zwał. Co potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno nasz portfel do Solany. Będzie to najprostsza opcja, wydaje mi się, na ten moment, także jeżeli nie macie portfela, to wchodźcie sobie na Phantoma. Wszystkie linki macie w opisie, żebyście się nie nadziali na jakieś skamy czy oszustwa, bo jest dość sporo ich. Klikajcie sobie download Phantom, wybierajcie sobie wtyczkę, do której przeglądarki chcecie, konfigurujecie go. Jeżeli nie wiecie, jak skonfigurować portfel, znajdziecie poradnik również na moim kanale, też go Wam zlinkuję, jeżeli chcecie zacząć. Następnie musicie sobie uruchomić tę wtyczkę. Tak jak widzicie, już mam tę wtyczkę, czyli ten portfel skonfigurowany. Musicie posiadać kilka jakichś dolarów w Solanie. Zalecam tak powiedzmy 0.05, 0.06, ponieważ stworzenie jest bardzo tanie, kosztuje tam dosłownie kilka dolarów, no ale musimy mieć na opłatę transakcji. Także co robicie? Wybrać swoje konto, wybrać swój portfel, doładujecie sobie go, klikacie receive, kopiujecie adres i wrzucacie go sobie i wpłacacie na niego po prostu. Następnie przechodzicie do PumpFun, czyli strony, gdzie możecie stworzyć taki token w dosłownie minutę. Tutaj mogę Wam pokazać za chwilę, jak ktoś tworzy nowe te tokeny, także tak jak widzicie, cały czas to leci. Natomiast przechodząc do meritum, czyli jak stworzyć, klikacie Start a New Coin, bardzo prosto, name, czyli pełna nazwa. Ja wymyśliłem sobie nazwę, że zrobię sobie token pod nazwą Moneybag. Ticker to jest skrót, czyli tak zwany skrót, po prostu skrót, shortcut, w który będzie można wyszukiwać ten token na innych giełdach, na Dextoolu czy na CoinGecko jakieś, dodajcie go, gdyby udało się. Description to jest opis, wpisujecie sobie, co tutaj chcecie, klikacie Show More Options. W Twitter link możecie dać swój Twitter, w Telegram link na to swój Telegram, na przykład jak założyć sobie jakąś grupę lub kanał na Telegramie, no i website, czyli strona, stronę i tak dalej. Mogę zrobić dedykowany odcinek, jeżeli chcecie, szczegółowo tłumaczący, jak zacząć tworzyć memecoiny, jak skalować je, jak prowadzić sociale czy typu Twitter, jak stworzyć kanał na Telegramie poprawnie zabezpieczony przed botami, jak bardzo tanio, szybko postawić stronę internetową z jakichś szablonów i tak dalej. Zostawcie tylko jakiś komentarz w tym kierunku, a ja postaram się zrobić o tym materiał. W image or video, no to wrzucę sobie logo tego tokenu. Tak jak widzicie, ja już sobie tutaj wrzuciłem grafikę, w tym przypadku <laughs> moneybag, czyli worek pieniędzy, tak się zgadza z opisem, ze wszystkim. Jeżeli chodzi o tworzenie tego wszystkiego, pamiętajcie, żeby połączyć swój portfel przez MetaMaska. Prawy górny róg tu, gdzie mam tutaj mój pseudonim i moją kwotę. Po prostu musicie go połączyć. Pokażę Wam to, jak to działa dokładnie. Klikacie Disconnect. Jak jesteście już na stronie, po prostu musicie kliknąć Connect Wallet, wybiorę sobie Phantom, wyskakuje Wam okienko, klikacie Confirm. I to tyle, i jesteście zalogowani. Jak już jesteście zalogowani, wypełniacie sobie te resztę rzeczy, uzupełniacie i po prostu klikacie Create Coin. Tutaj wpisujecie sobie kwotę, którą chcecie po prostu wrzucić, jeżeli chodzi o start. W tym przypadku Sam koszt to jest 0,2 Solany, 0,02 Solany. To jest na dzisiejszy dzień chyba 3-4 dolary powiedzmy, mogę się mylić. No i to jest swój initial zakup wstawiacie, czyli początkowy zakup. Ja zalecam, jeżeli chcecie dla fanu, dla żartu, wpisać sobie te 0,2, 0,1, to już, żeby nie tracić za dużo pieniędzy, wpiszmy sobie 0,2, create coin, wyskoczy wam zaraz powiadomienie z Phantoma po prostu o stworzeniu tego. Jak się czasem zloguje, to trzeba kliknąć go i sobie włączyć, żeby się tutaj załadował. Może trochę potrwać, ponieważ grafika jest wstawiana na ich serwery. Dostaliśmy takie powiadomienie i mamy tutaj kontrakt, czyli 0.04, czyli 0.02 to jest prowizja strony, 0.02 czyli nasz initial buy, czyli nasz początkowy zakup. Klikacie confirm i to tyle tak naprawdę. No i gotowo, możecie sobie sprawdzić transakcję, a możecie sobie zobaczyć też tego waszego coina. Tak jak widzicie, on już wystrzelił. Trades, no to będziecie mieli tutaj trade, jeżeli ktokolwiek się w nie załaduje. A ty macie, o, ktoś już ludzie jakieś kupili. No, ludzie już kupują nawet po 0.02. No i tyle, tutaj macie dev, czyli mnie, ile mam procent z całego supply'a, czyli z całej ilości wszystkich tokenów. Tak jak widzicie, możemy sobie tweet, tutaj możemy zostawiać komentarze. Tutaj większość to są jakieś oszustwa i tak dalej, także <laughs> miejcie to się na uwadze, tak jak widzicie, w moment to wyskoczyło. Ignorujcie, zazwyczaj to są boty, tutaj możemy sobie dać filtrację, że ludzie kupili, ok. Bonding curve, czyli moment, kiedy nasz token zostanie już, że tak powiem, skończony, czyli żeby wejść na DEX Screena i po prostu mieć już ten budżet, ten liquidity, płynność na trady, no to wymagane jest to, żeby sobie dobić te 92 tysiące na ten moment dolarów w market capu, czyli tyle ludzie muszą po prostu mieć załadowane. Nic prostszego. Jeżeli to zapełnicie w 100%, zazwyczaj przy końcówce jednak te token dumpują ludzie, dumpują boty, dumpują snajperzy, więc raczej tego nie osiągniemy. Natomiast jeżeli byście osiągali i byście skalowali projekt, no to na pewno przy tym końcówce będzie ciężko przebić, a jak już przebijecie, no to wtedy wejdziecie już na normalny market, czyli będziecie dostępni na Dex Screenerze, DEXToolu i tak dalej. No i King of the Hill, czyli po prostu top 1 coin, który w tym momencie ma największy hype, to jest bazowane z tego, co mi wiadomo, na market capie plus na odświeżeniach strony. I wtedy wyskoczycie na stronę głównej po prostu PumpFunu. I tyle w sumie jakby. Bonding Curve to jest właśnie ten budżet, który stworzył ten token i z tego budżetu jakby jeżeli ktoś kupuje, to kupuje od strony token, czy od tego bonding curve i on się zmniejsza i wtedy ten pasek się po prostu zapełnia. Jeżeli chcecie kupić, no to wpisujecie sobie te kwoty, klikacie place trade. Jeżeli chcecie sprzedać, tak jak ja w przypadku chcę sprzedać sobie załóżmy 100%, dostałbym zwrot pieniędzy po prowizji, <laughs> więc nie chce mi się nawet tego robić, ale po prostu klikacie, załóżmy, że sprzedam sobie 50%, a możecie też pisać ręcznie, załóżmy sell, place trade, dostać powiadomienie, że tyle stracicie, tyle dostaniecie zamiast Solany. No i tutaj nasza prowizja network fee. I to w sumie tyle. Nie anulowałem, żeby wam tylko pokazać. Możemy sobie zobaczyć, ktoś, nikt nie kupuje tak naprawdę na ten moment, ten projekt jest martwy, więc możemy sobie przykładowo kliknąć place trade, żeby sprzedać wszystko.
Tutaj dostajemy powiadomienie, ile otrzymam tej strony, 0,02, niecałe, za wszystkie nasze tokeny. To jest prowizja network fee, confirm, gotowe. I token został sprzedany <laughs> i tyle. I teraz prawdopodobnie zaczną też się wyprzedawać albo kupować, bo może jakiś ruch się pojawi. I to w sumie tyle. Jeżeli chcecie kupić, to tak samo klikacie buy, wybierać sobie, my mamy 0,03 Solana, to możemy nawet za wszystko kupić, ale pamiętajcie, żeby zawsze sobie zostawić troszeczkę budżetu na transakcję fee, na prowizję z transakcji, bo jednak to musicie po prostu sobie mieć, żeby móc to sprzedać. No i tak jak widzicie, ktoś tutaj sobie zakupił po tym, jak ja sprzedałem. No i tyle. Jeżeli macie tutaj wykrzykniki, to znaczy, że transakcja jest prawdopodobnie przez bota prowadzona. Dużo osób ustawia sobie boty różnego rodzaju, żeby po prostu snajpić sobie te tokeny, kupować tanio, czekać, aż ktokolwiek też kupi, potem zrzucać na nie. No i tyle. Jeżeli chcecie więcej poradników, na przykład na co uważać podczas na przykład szukania memecoinów, jak zacząć tradować na memecoinach, tak samo zostawiajcie komentarze. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam, dołączajcie mojego Telegrama, subujcie.